Tydzień temu, piątego grudnia, miała miejsce prawdopodobnie najważniejsza zapowiedź ostatniej dekady. Przez ostatnie siedem dni internet dosłownie oszalał na punkcie najnowszej produkcji studia Rockstar Games, czyli Grand Theft Auto sześć. Tutaj nie ma się czemu dziwić, ponieważ ostatnia część tej serii, czyli G T A pięć, wyszła w dwa tysiące trzynastym roku, a więc ponad dziesięć lat temu. Od tamtej pory Rockstar nie dał nam żadnej oficjalnej informacji na temat następnej części. Aż nagle, miesiąc temu, studio zapowiedziało pojawienie się zapowiedzi kolejnej części kultowego G T A na początek grudnia. No i się zaczęło. Informacja o tym, że już za niecały miesiąc zobaczymy film, na który czekaliśmy prawie dziesięć lat, pobudziła fanów na całym świecie. Dała wszystkim promyk nadziei, że może jeszcze za swojego życia zagrają w tytuł, na który tak długo czekali. Wystarczy przypomnieć sobie, jak bardzo wyczekiwanym tytułem jest najnowsza część serii. Ludzie robili nieskończone transmisje na żywo, czekając na premierę gry, czy nawet przerywali programy telewizyjne po to, by zapytać się, kiedy będą mogli zagrać w najnowszą część serii. Fani na całym świecie z wielką ekscytacją oraz niepewnością wchodzili w nowy miesiąc. To właśnie teraz, dosłownie w każdej chwili, Rockstar mógł opublikować zapowiedź nowej gry. Jednak na początku grudnia studio podało datę i godzinę, o której pojawi się zwiastun nowej części serii. Data ta przypadała na piątego grudnia i godzinę piętnastą w Polsce. Emocje rosły i wszyscy wyczekiwali nadchodzącej zapowiedzi. Jednak nagle fani zaczęli się zastanawiać. Rockstar Games to studio, które jak coś robi, to przesuwa granice, daje coś, czego jeszcze nie było i pokazuje innym, jak robić gry. Jednak ostatnio zasłynęło także jako studio, które robi coś minimalnym nakładem pracy, tak aby zwiększyć zyski. Stąd wzięło się całe zamieszanie przed pojawieniem się zapowiedzi gry. Ludzie nie wiedzieli, czego mogą się spodziewać. Rockstarowi wydawało się, że wszystko zaplanowali i są doskonale przygotowani. Fani przygotowujący dziesiątki, jak nie setki transmisji na żywo na YouTube, Twitch T V i innych platformach, odliczające czas do pojawienia się materiału, jakbyśmy wchodzili w nowy rok. Jednak coś poszło nie tak. Wydarzenie było ustawione jako premiera w serwisie YouTube. To oznacza, że materiał musiał być już wrzucony, tylko ustawiony jako prywatny. Jednak jakimś nieznanym sposobem komuś udało się najpierw odczytać tytuł, opis i długość materiału, a następnie pobrać materiał i wrzucić go na Twittera. A to wszystko czternaście godzin przed planowaną premierą. Jedyne, co pozostało Rockstarowi, to od razu wrzucić oficjalny materiał na swoje social media bez odkładania tego na później, ponieważ nie chcieli, aby ten wyciek zabrał im wyświetlenia i rozszedł się po całym internecie. Gdy zobaczyliśmy film, wiedzieliśmy, że te dziesięć lat nie poszło na marne. Właściwie nawet nie oglądając materiału, tylko patrząc, jakie zamieszanie wywołała ta zapowiedź i jakie wyniki pojawiły się pod filmem, to już widać, że to strzał w dziesiątkę. Ale właśnie, pomówmy przez chwilę o wynikach tego filmu. Mimo tego, że zapowiedź trafiła do nas czternaście godzin przed czasem, to i tak pobiła dwa rekordy Guinnessa. Jeden za najwyższą liczbę wyświetleń filmu niemuzycznego zdobytą w dwadzieścia cztery godziny, Tu Rockstar może się pochwalić liczbą ponad dziewięćdziesięciu milionów wyświetleń. Druga nagroda jest za najbardziej lubiany film na YouTube w dwadzieścia cztery godziny. W tej kategorii uzyskali ponad dziewięć milionów łapek w górę. Przez cały tydzień wszystkie media mówiły o tym wydarzeniu. Na YouTube na temat G T A sześć jest już tyle filmów, że aż do premiery gry będzie można oglądać. Mimo tego, że raczej większość graczy wiedziała, gdzie zabierze nas najnowsza odsłona serii oraz jacy będą główni bohaterowie, to i tak zapowiedź dosłownie pozamiatała. Grafika, rozmiar <clears throat> świata oraz detale pokazują, że warto było czekać. A to dopiero zapowiedź. Przez prawie dwa lata dużo może się zmienić. I to raczej na lepsze. Co by nie mówić, od tego momentu czekać na nas będzie coraz więcej niespodzianek od studia Rockstar. Miejmy nadzieję, że będą to tylko pozytywne wieści, a nie, że ktoś znowu włamał się na ich serwery i wykradł jakieś pliki, których odzyskanie będzie trwało kilka lat. Ech. Ja z tego miejsca dziękuję Ci za oglądanie i zachęcam do zostawienia swojej opinii w sekcji komentarzy. Do następnego, trzymaj się.